Boże Narodzenie tuż, tuż. Z tej okazji w Sompolnie odbyła się trzecia edycja kiermaszu świątecznego, podczas którego można było zakupić ozdoby choinkowe, wypieki czy domowy chleb.
Mieszkańcy gminy Sompolno mogą podziwiać pracę na 20 stoiskach, ale trzeba koniecznie podkreślić, że zainteresowanie było dużo, dużo większe. Zapisywać na kiermasz można się było do 30 listopada, a na początku listopada już praktycznie nie mieliśmy wolnych miejsc, więc ogromnie się cieszymy, że jest tak duże zainteresowanie, a to znaczy, że bardzo duża liczba osób, mieszkańców gminy, instytucji zajmuje się rękodziełem i może innym pokazać, zaprezentować te piękne rzeczy, które są na stoiskach. A mamy tutaj wszystko. Są stroiki, są bombki, są poduszki, są słodkości, są świeczniki, kartki, czyli wszystko to, co jest potrzebne, żeby święta Bożego Narodzenia były dostojne i miały znakomitą dekorację.
Świąteczną atmosferę zapewnili pensjonariusze Domu Dziennego Pobytu Senior Plus, którzy wszystkim uczestnikom kiermaszu zaproponowali wspólne kolędowanie.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Nie tylko była uczta taka dosłowna, ale też i duchowa uczta w związku z tym, że mieliśmy zaproszenie od organizatorów do zaśpiewania kilku kolęd jako pensjonariusze Domu Dziennego Pobytu Senior Plus w Sompolnie. Skorzystaliśmy z tego i kilka kolęd takich bardzo znanych, Pójdźmy wszyscy do stajenki, czy Wśród nocnej ciszy, razem w doborowym towarzystwie, bo w trakcie koncertu do nas dołączyli i burmistrz miasta Sompolno, i pani wiceburmistrz, i pani skarbnik, i razem z publicznością zaśpiewaliśmy kolendy, które są miłe każdemu.
Rękodzielnicy, nauczyciele, uczniowie, przedszkolaki i koła gospodyń. Wszyscy solidnie przygotowali się do tego dnia.
Głównie to jest maszyna podłączona pod komputer i jak jej zaprogramujemy dany wzór, wybierzemy nici, kolory i wtedy nam haftuje to, co chcemy. Cieszymy się, że jesteśmy, bardzo fajnie, kolędowanie, Można pośpiewać wspólnie. Jak widać, zainteresowanie jest dosyć spore.
My robimy wszystko, to co dziewczyny potrafią, a są bardzo zdolne, na przykład koszyczki, same robią koszyczki i wyroby jakiekolwiek, bałwanki, gwiazdki, cokolwiek, nawet wypalane czy wycinanie w pleksji. Także każda z nas jest uzdolniona i potrafimy pięknie piec i dzisiaj na tą imprezę tutaj naprawdę się postarałyśmy, wszystkiego dużo zrobiłyśmy i naprawdę ciężka praca to jest, ale widać, że ludzie są zainteresowani i szukają takich rzeczy.
Wyroby z piernika. Pierniki w środku z niespodzianką, której nie zdradzę. Między innymi nadzienie, ale jest też tam wróżba. Przepis babci na miodzie, także same dobre składniki, ale też nie tylko. Zrobiłam też chatki z piernika, 100% jadalne. No może nie 100%, prócz oświetlenia, jak widać. Także pracy dużo w to włożyłam i najlepsze jest to, że po świętach można całą chatkę zjeść.
Tutaj robiłyśmy to na przykład, to robiłyśmy z pomocą pań. Tutaj też te drzewka.
Choinki też z pomocą pani.
Choinki też. Tutaj nam pomagała jedna z mam. I tutaj w tych świeczkach też. Te choinki, wianuszki, właśnie to.
Gwiazdki bardzo szybko zeszły.
Gwiazdki, mieliśmy takie gwiazdki. Też były po 2 złote, bardzo szybko zeszły. Te świeczniki też dużo idzie. No i to tak głównie to, co z tego znowu najbardziej.
Mamy tutaj świeży, pachnący chleb, tylko na zakwasie żytnim oraz prezentujemy nasz pasztet gęsi oraz kaczy. Przed świętami ludzie chętnie kupują. Jest to dobra okazja do spróbowania takiej lokalnej, świeżej żywności.
W ramach terapii zajęciowej właśnie wykonujemy w ramach terapii przez sztukę różne ozdoby na kiermasze. Dzisiaj prezentowaliśmy choinki, wianki z szyszek, choinki z mchu, dekupaż również, bombki, też ręcznie wykonywane. Także ja projektuję, a razem z seniorami wykonujemy. Hitem dziś myślę, że były stroiki na podstawie gipsowej, no i choinki i bombki również.
I skrzaty przede wszystkim.
O, skrzaty, szyte, już nie ma.
Skrzaty bardzo się cieszy, także poszły od razu od ręki.
Szczególnie były to przygotowane najwięcej stroiki świąteczne, ale również choinki piękne z makaronów, również anioły z koronek. Bardzo różne ciekawe ozdoby, bardzo kreatywnie dzieci to podeszły do tego zadania. Jesteśmy bardzo zadowoleni. W tym roku sprzedaliśmy bardzo dużo ozdób. Dużo zainteresowanych osób. Mało co już nam się zostało na obecną chwilę do sprzedania ozdób.
Przedszkolaki i rodzice przygotowali choinki, jak widać, kartki świąteczne, bombeczki, piekły z babciami, pierniczki, które dzisiaj tutaj na kiermaszu naszym wystawiamy. Jak co roku bardzo dziękujemy rodzicom za zaangażowanie oraz najbliższym Dziadkom też, że zaangażowali się w tak piękną naszą tutaj tradycję, kiermasz bożonarodzeniowy.
Pierwsza rzecz, którą robimy, to są na przykład anioły. Zauważyliśmy, że nikt właściwie takich aniołów jak my <laughs> tutaj na żadnym stoisku nie widziałam. Robimy stroiki, różne choinki z makaronu, z orzechów, bombki, świeczniki i choinki na przykład też robimy z naturalnego, z drzewa, wykończone filcem. Nasza szkoła od 10 lat prowadzi szkolne koło Caritas i w tej chwili, w tym roku zbieramy na chłopca na rehabilitację.
Dołożyłyśmy dzisiaj ciasto, gdzie naprawdę ma taki duży popyt. No, wszyscy ludzie zainteresowani są ciastami, tym bardziej, że to jest tradycyjny sernik, sernik z brzoskwinią i jabłecznik. Miałyśmy upieczone 9 blach ciasta, sprzedałyśmy już 7, także naprawdę to są takie no, fajne pieniądze. Wykorzystujemy to później na jakieś zakupy do koła gospodyń, bo mamy świetlicę wiejską, także no, przeznaczymy to na nasze takie cele i realizacje.
Przyjechałyśmy tutaj z koleżanką, na kiermaszu indywidualnie jesteśmy po raz drugi. Przywieźliśmy ciasto własnego wykonania, jest to orzechowiec, ciasto takie bożonarodzeniowe. Katarzynka też jest ciastem bożonarodzeniowym, no i sernik i jabłecznik. Chcieliśmy to po prostu urozmaicić. Poza tym mamy jeszcze szyszki, które już się co prawda kończą, bo są bardzo smaczne, ale też, no też takie, można powiedzieć, ciasto bożonarodzeniowe. Mamy do tego jeszcze smalec wiejski, który jest naprawdę wykonany nie ze samej słoninki, jak to kojarzy się ze słowem smalec, tylko wykonany jest z boczku, z boczku wędzonego, z boczku surowego i z dodatkiem smalczyku, takiego dobrego smalcu. No i wszystkie dodatki, majeranek typu pieprz. Naprawdę mamy te pajdy chleba bardzo pyszne, nakładamy ogóreczkiem, jeżeli ktoś sobie życzy, a jeżeli nie, no to nie, po prostu dajemy tak.
Podczas tegorocznego kiermaszu odbyło się podsumowanie konkursu Stołówki dla ptaków ogłoszonego przez burmistrza miasta i gminy Sompolno Romana Bednarka.
Podczas kiermaszu był również rozstrzygnięty konkurs na najładniejszy karmnik. Konkurs ten został zorganizowany z inicjatywy pana burmistrza. Zainteresowanie również nas przerosło, było dla nas bardzo dużym zaskoczeniem, bo mogliśmy oglądać prace wykonane przez ponad 40 osób. Karmniki pojawią się w przestrzeni publicznej Sompolna, zawisną na terenie parków. Mamy nadzieję, że ten konkurs też już się wpisze na stałe w tradycję organizowanych konkursów i przedsięwzięć przez gminę Sompolno.
Szanowni Państwo, już Ten, kto zrobił, to już wie, że wygrał, bo nie był czytany do tej pory. I ogłaszam, że pierwsze miejsce w konkursie Karmnik dla ptaków zajął w roku 2018 Igor Wojtysiak. Zapraszamy Igora Wojtysiaka do nas tutaj. Zaraz pokażemy karmnik Igora.
W konkursie na karmnik dla ptaków pierwsze miejsce zdobył Igor Wojtysiak, drugie Świetlica Socjoterapeutyczna w Sompolnie oraz Nikodem Hejmanowski. Trzecie miejsce zajęli Marcin i Amelia Poboży. Wyróżnienie otrzymali Izabela Bekier oraz Bartosz Wełnicki. Wyróżnienia otrzymali także najmłodsi uczestnicy konkursu, grupa Mrówki z Przedszkola Miejskiego w Sompolnie oraz najliczniejsza grupa, uczniowie ZSP nr 1 w Sompolnie.
Zapraszam Aleksandrę Sztubę.
Oj maluszki, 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 kiedy rękawica, albo litys jakoby, jakoby kawałeczek smycka. Śpiewajcie si, grajcie szmu małemu, małemu. Śpiewajcie si, grajcie szmu małemu, małemu. Synie, lepiej tobie by tobie siedzieć było w niebie. Być twój tatuś kochany, kochany, nie wyganią ciebie. Śpiewajcie si, grajcie szmu małemu, małemu. Śpiewajcie si, grajcie szmu małemu, małemu.